Dzisiaj chcieliśmy Was zaprosić na przewodnik po Pszczynie. Znajdujemy się właśnie w tej chwili w Parku Zamkowym. Natomiast tuż za nami jest zamek pszczyński, a w zasadzie Pałac Pszczyński. Niegdysiejsza rezydencja ówczesnych tutaj magnatów. Zapraszam dalej, co będzie. Pszczynę kojarzymy właśnie z tym pałacem, który jest tutaj przede mną. Powstał on w miejscu dawnego zamku obronnego, natomiast obecnie mieści się tutaj wewnątrz muzeum, takie na bogato, nawet luksusowo bym powiedział. Dobrze jest to zobaczyć na własne oczy, ja dzisiaj tam nie będę wchodził, bo oczywiście jestem z pieskiem. Natomiast sama Pszczyna to nie tylko ten pałac. Jest to na tyle stare miasto, że ma tutaj dużo fajnych, ciekawych uliczek i fajnych rzeczy do obejrzenia. Myślę, że jeden dzień w zupełności wystarczy, żeby odrobinę poznać Pszczynę. W tej chwili jesteśmy przy księżniczce Daisy w Pszczynie. A tutaj mamy ryneczek, tutaj mamy kościół ewangelicki, ratusz, no i tutaj tak mamy dosyć całą ciekawą architekturę starą w Pszczynie. Na tą chwilę akurat jest lodowisko, <laughs> no trudno, nie? No ale i tak warto tutaj przyjść, posiedzieć. Są tutaj bardzo znane lody, nie powiem gdzie, bo to są dwie takie lodziarnie moje ulubione, ale dobrze jest tutaj przyjechać i spróbować. A tu idąc teraz od rynku, po prawej stronie patrzę, apteka słoneczna. No ale spójrzcie dokładnie, jak ona się kiedyś nazywała. No myślę, że w obecnych czasach przy tej poprawności nie miałaby szans na taką nazwę. A rzut kamieniem od rynku znajduje się Muzeum Prasy Śląskiej. Taki to tu budyneczek. No warto tutaj zajrzeć, ponieważ no prasa. Prasa niestety chyba pomału odchodzi do przeszłości. Większość starych miast ma takie zajebiste kuźwa uliczki i zakamarki. Ja tu jestem na ulicy Warownej. <laughs> Jest bardzo ciekawie. Nie byłbym sobą, gdybym nie pokazał czegoś interesującego w mieście. To są takie wspaniałe zakamarki. No popatrzcie na to. Takie <laughs> tajemnicze. I tu wychodzę na ulicę. A tak to wygląda w tą stronę.
Idąc tutaj ulicą Bankową, jak mamy szczęście, to załapiemy się na parasolki. Oczywiście najładniejsze według mnie są te w naszych śląskich kolorach żółto-niebieskich.
No i nie mogłem tutaj nie podejść pod kapliczkę, która się nazywa Bądź wola Twoja. Według legendy podkomorzy Tęczyński w 1574 roku, kasztelan, zatrzymał tutaj króla elekcyjnego Walezego Henryka i błagał go o to, żeby powrócił na Wawel. A król na to: bądź wola Twoja! <laughs> I pognał niestety na Francję, nas opuścił. No taka nasza polska historia. Idziemy teraz w stronę rynku. Chodź, Brunko, chodź. Chodź, Psinka. Jesteśmy w tej chwili przy herbaciarni. Tu oczywiście w parku zamkowym. Jak sama nazwa wskazuje, kiedyś tutaj pito herbatę, pewnie kontemplując wokół przyrody. Tam na wprost oczywiście zamek pszczyński. Nadal jesteśmy w parku zamkowym, a przed nami stajnie książęce. Tak to wygląda. Były to oczywiście budynki użyteczności. Wiadomo, co tutaj mogło być, nie?
Podobno zbój Karol Pistulka, taki śląski Janosik, który zbójował tu na Śląsku, zakopał tu gdzieś w Pszczynie zrabowane skarby. Ale gdzie dokładnie? No tego nie mogę wam powiedzieć niestety, bo sam szukam. No a przed nami brama chińska. Nawiązuje do takiej formy memorialnej Pai Fang, jeśli to coś komuś mówi. A poza tym jest to wejście do parku zamkowego.
A teraz jestem akurat przed zagrodą żubrów. Rzut kamieniem od pałacu tutaj pszczyńskiego. Oczywiście zachęcam tutaj przyjść, zobaczyć żubry na żywo. Ja z racji tego, że nie jestem dzisiaj sam, tylko z Brunem, nie mogę tutaj wejść. Natomiast polecam, bo byłem. No i tu w tej chwili jesteśmy na dzikiej promenadzie. Jest to bardzo blisko zagrody żubrów. Aktualnie idziemy teraz taką trasą cyranki. Chodźcie dalej. Tuż za zagrodą żubrów znajduje się cmentarz wojenny pod trzema dębami.
A my idziemy dalej. A przed nami budynek sądu rejonowego. Też ciekawa architektura. W ogóle tu są fajne budyneczki, wille. Jest tutaj co pochodzić. Nacieszyć oko takimi właśnie budynkami. Tam nie to co teraz. No niestety już się tak pięknie nie buduje. A tu w tej chwili jestem przy przepięknym budynku. No jest tak fantastyczny. No niestety widzę, że gdzieś tak popada trochę ruinie, trzeba go odnowić. Natomiast pierwotnie to był Generalny Zarząd Dóbr Książęcych. Natomiast po wojnie był tutaj między innymi szpital. Taką funkcję pełnił. No nie da się wejść. Zobaczcie, ja sam zza krat to robię. No niemniej jest to piękny budynek. Taka perełeczka. Jeśli chcemy zwiedzić Pszczynę korzystając z kolei, świetna sprawa. Dworzec kolejowy, odnowiony, oczywiście zabytek z XIX wieku. Obrócimy się tylko, a i mamy kolejny piękny budyneczek, nie? No i można iść w stronę centrum, gdzie będzie więcej atrakcji.
A tutaj mamy zagrodę wsi pszczyńskiej. Jest to skansen, gdzie dosłownie czuć, no normalnie czuć zapach tamtych czasów. Można tu zobaczyć i młyn, i spichlerz, i kuźnię. Coś, czego już na co dzień nie widujemy wokół nas, nie? Warto tutaj zajrzeć, naprawdę warto.
A tu na skraju parku zamkowego mieści się Muzeum Militarnych Dziejów Śląska w Pszczynie. Natomiast kiedyś tu były nawet łaźnie, z tego co wyczytałem. Kiedyś to była też siedziba ogrodnika, jak to jest tutaj gdzieś napisane, czyli domek ogrodnika. Natomiast też było to siedziba straży parkowej. Tak to wygląda.
Tu przede mną jest cmentarz żydowski, co świadczy o tym, że w Pszczynie jednak mieszkała duża społeczność żydowska kiedyś. Tak to wygląda. I chciałem wam pokazać jeszcze taką to oto ciekawostkę. Zobaczcie. Tutaj można zobaczyć Pszczyna posiada swoje 2 złote oraz pieniążek taki, który można sobie nabyć u nich tutaj w zameczku, w zamku. Tak to wygląda.
Tak więc na zakończenie tego krótkiego przewodnika chciałbym Was zaprosić do tego miasta. Jest naprawdę ciekawe. Bardzo dużo jest rzeczy do pozwiedzania w samym centrum. Wszystko jest tak blisko siebie. Ciut poza centrum można zobaczyć takie rzeczy jak tutaj bażantarnia, gdzie w tej chwili jesteśmy. Za chwilę tam pójdę coś zjeść. Powstała po to, żeby tutaj hodować bażanty, no to w tej chwili jest restauracja. Jeśli ktoś ma jeszcze ochotę, zabytki typu stare kościoły, takie sakralne, tego jest też mnóstwo tutaj wokół Pszczyny. Na tym kończę. Cześć!